Słuchaj, nie ma co siedzieć, tylko trzeba myśleć plan, jak się dostaniemy do tego szpitala.
Mhm. Rozumiem.
Dostałem cynk od komisarza Aleksa, że do góry jest jakiś nawiedzony szpital. Nie będziesz się bała tam wejść?
Nie, ja idę z tobą.
Bo wiesz, kto tam się znajduje? Dziewczyna Dubiela.
To
A jak ją złapiemy, to ona nas doprowadzi do samego Marcina Dubiela.
ja idę.
Słuchaj, musimy się szybko przebrać w policjanta i w policjantkę się przebierz.
Ja się zgłaszam. Jestem gotowa. Rozumiem.
Odpalamy furę policyjną, która jest u mnie, bo postawiłem sobie nową chałupkę. I szykuj się i widzimy się u mnie, ok?
Dobra.
Dobra, to do zobaczenia.
U ciebie? Gdzie ty mieszkasz?
No, ja tu mieszkam, taki niebieski, o, ten czarny dom.
Widzę.
W ogóle, a co nam się świeci? W ogóle to nawet nie wiedziałem, co ma w tej chałupie, bo to jest nowa chałupka, słuchajcie.
Też mam nową.
Garaż by się przydało otworzyć, tak? Nie, teraz zamknięty dom. Dobra. O, fajnie. Niebiesko. Trochę w oczy niefajnie. Ale dobra, nieważne. Dobra, słuchajcie, przebieram się. Muszę tutaj wbić w komputerze. Zaczynam zmianę od... Dobra, tutaj wyślimy work, ok. Zaczynam zmianę od 22:00. Będę poszukiwać dziewczyny Dubiela w nawiedzonym szpitalu razem z komisarz Nicole. Ok, mam zapisane. Przebieram się. I słuchajcie, tak jak witajcie, witajcie, bo zapomniałem się z wami przywitać, ale no widzicie, jesteśmy strasznie zajęci, ponieważ dzisiaj kolejny odcinek z Brookhaven, czyli życie, słuchajcie, nie jest tutaj nowelą, bo słuchajcie, no jest akcja, no Nikola została, z tego co wiecie, potrącona w pierwszym odcinku, no w drugim już prawie ich mieliśmy, tylko no Dubiel wyszedł, po prostu zniknął, wyparował, wyszedł z gry, ale Marcina Dubiela dziewczyna została w nawiedzonym domu, dlatego dzisiaj postanowiliśmy zajrzeć tam do środka i zbadać wszystko, co tam się dzieje, także musimy się przebrać, uzbroić w jakiś pistolet, a pistolet znajdziemy na komisariacie, także słuchajcie, my teraz lecimy na komisariat, bierzemy właśnie wóz.
<laughs> Dobrze. Ja nigdy nie pracowałam w policji, więc tutaj tylko raz, ale to amatorsko, więc tutaj możesz oprowadzić mnie, nie?
Dobra, także słuchajcie, idziemy na komisariat, a wy już teraz możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrybować kanał mój, czyli Gramy.
Mhm.
Wpadajcie też do Nikoli na kanał, na vlog Nicole TV. I zostawcie dzwoneczka, bo bardzo dużo osób ogląda, a nie subskrybuje i nie ma dzwoneczka, także Polecamy, bo szykuje się fajna seria z tej gierki. Gdzie mamy tutaj parking policyjny? Jest, słuchajcie, parking policyjny. Elegancko sobie zaparkujemy przed samym tutaj tym.
Jest, mamy.
Elegancko, nie uderzyłem w znak prawie. No, dobra, także wyskakujemy. My się idziemy przebierać i zaraz lecimy do szpitala obadać sprawę, także no.
Dobra. Ja zawsze się gubię tutaj.
Job. Tutaj sobie klikamy, że będziemy pracownikami. Teraz jestem prawilnie, słuchajcie, policjantem.
A tutaj. Ale idziemy teraz po stroje.
Weź sobie ten, weź sobie broń i tu na stole masz...
O, bronie tu są. Okej, danki. Wzięłam.
Co wziąłeś, shotguna czy taką snajperkę?
I no ja biorę snajperkę.
Ja sobie wezmę shotguna.
Tutaj.
A już nie mogę więcej wziąć? Czy tylko jedną rzecz można wziąć? Nie, bo po prostu mam to w ręce. Dobra, okej. Dobra, mam shotguna. Na razie schowaj, żeby ludzi nie przestraszyć. I przydałoby się, słuchajcie, strój policjanta.
Dobra. A strój? Ja chcę zobaczyć.
Bo to jest strój czy taniec? Przepraszam bardzo.
<clears throat> Ja byłam w tych pokojach tutaj i nie widzę, no.
Ej, ale a tu nie wybierzemy gdzieś? Nie, tu jest taniec, dom.
Tu są interakcje, tańczysz.
Poczekajcie, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, nie, ale tu jest, dobra, mogę być policjantem, także słuchajcie, jestem policjantem, epicko wyglądam.
Stroje masz tutaj.
Wychodzimy stąd, wychodzimy, tak, jest.
A ja?
Boże święty, wróciłem do swojego, nieważne. Mam być policjantem, jest teraz ok. Zamykamy. Ło, jak ty epicko wyglądasz, poczekaj, sesję se zrobimy, no.
He, zaczekaj.
Uśmiech na komisariacie, wiecie, jesteśmy policjanci z Brookhaven, także uśmiech!
Musisz ściągnąć te okulary kiedyś.
Zdjęcie. Zdjęcie. O no nie, teraz wygląda właśnie jak kobra.
Gramy.
Słucham, proszę pana, o co tutaj chodzi? No wie pan co, bo chciałem zgłosić, że pod szpitalem grasowała jakaś wariatka i ona groziła, że wypuści wszystkich tych niebezpiecznych pacjentów z góry, a tam na górze chyba straszy, także nie wiem, proszę, niech pan to sprawdzi, dobrze?
Co?
Dobrze.
Myślisz, że to sprawka Dubiela?
Myślę, że to Dubiela, tak, że to chyba...
Dobra, chodźmy.
Dobra, dziękujemy.
A pan może nas zaprowadzić, czy coś?
Niech pan może tutaj zostanie, pan będzie bezpieczniejszy, zaraz przyjdzie komisarz Grażynka i komisarz Grażynka tutaj od pana spisze protokół.
Tutaj, Ktoś tu pracuje w ogóle jeszcze?
Ma przyjść Grażynka.
A, no, dobra.
No, a po co panu to łóżko? Ja jestem zdrowy, proszę pana, dobrze, no dziękuję. Ej, ktoś mi gwizdnął furę, ty, gdzie jest moja fura? Jest moja fura. Ej, kolo, ty! Ej, on zwariował, może on jest tego psy... I jego przysłała dziewczyna Dubiela! Aresztuj go!
Na pewno!
Czekaj, ręce do góry! Ręce, stój! Stój! Zakajdankuj go.
Dobra, zrobiłam.
Nie, no nie zrobiłaś!
Zrobiłam, wcisnęłam.
Koleś jest jakiś opętany, uważaj!
A!
Koleś, puść Nikolę! Ty jesteś od dziewczyny Dubiela?
Strzel!
On jest na pewno.
Strzel!
Ostrzegawczy dam. Uspokój się! Uspokój się! Dobra. Dawaj go.
No, niby mu zrobiłam, ale no.
Jest niebezpieczny, nie można go zakajdankować.
Dobra, już go zakanuję. Dobra, jedźmy.
Dobra, dobra, jest. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy, na razie zdejmuj ten, lecimy do szpitala.
Gdzie chodź, Idę. <clears throat> Jestem.
Nic po ty jesteś. Dobra, lecimy do szpitala. Szpital mieliśmy. A, ty, daleko mamy do szpitala, faktycznie.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, tego nie było. Dojeżdżamy do szpitala i z tego co wiem, to jest gdzieś tutaj. Ty, to on daleko w sumie ten mały psycholog nie uciekł. Stajmy sobie. Nie wiem, czy może nie wejdziemy po aucie, nie skoczymy, co? Jak myślisz?
Tutaj.
Jak tam wejść na tą górę właśnie? To jest pytanie. Słuchajcie, pisaliście w komentarzach, ale ja zapomniałem, ale...
Patrz, słupek! Patrz, słupek!
Widzę.
Czekaj, czekaj!
Udało się?
Ała, ała, ała! Jest!
Udało się, ale ja tutaj zaparkuję jeszcze i spróbuję z auta skoczyć, czy nie?
O mój Boże, to jest wejście!
Czekaj, czekaj. Weź pistolet. Weź pistolet, bo to może być niebezpiecznie.
O mój Boże, ale to jest szyba.
Halo, jest tu kto? Proszę wyjść z rękami na górze. Mamy broń palną.
Czekaj, patrzę jednym okiem. O Boże.
Halo?
O Boże, co to są za stare...
Halo? Co to? Ej! Oni sprzedawali jakieś strzykawki z zieloną substancją.
Czy ty myślisz, że... O mój Boże. Jak myślisz, przetestujemy je na kimś, ja jej wezmę w razie czego.
Ej, co tu jest? Zobacz, oni tu kogoś szczepili chyba.
Ja jej wezmę.
Tu jest to wylane.
Ja w razie czego.
Trzymaj broń, trzymaj broń.
Pokaż, pokaż. O mój Boże, nie jesteś tam.
Ej, tu jest jakaś krew na ścianie. Co to jest? Boże święty.
Co może się zawali to jakoś takie... Ja nie wiem.
Idziemy tutaj na 3, 4. Chodź, chodź, poczekaj.
Na trzy. Czekaj, broń, broń, broń.
3. Masz broń?
Tak.
3, 4. Ręce do góry.
Ha!
Nie ma jej.
Czekaj, jakiś plan tu jest.
Ej, ale oni coś tu mieli.
Ej, to jest jakaś kartka, patrz, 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 kartka!
Tu jest broń.
Patrz, to jest kartka! Czytaj!
Ale...
Jakiś dziwny kod, moim zdaniem.
Agency? Ona może była jakimś tajniakiem. To może Marcin Dubiel jest jakimś
Pranksterem. Patrz, tutaj jest.
pranksterem. Tu trzymali w lodówce te substancje.
Halo? A, tutaj jesteśmy właśnie.
Zobacz, ale tu jeszcze to zostało.
O Boże, weszłam! Oj.
Słuchaj, wiesz co, poczekaj chwilę.
Ja wzięłam tą substancję.
Psz, psz, psz.
Ja wzięłam.
Halo, halo, halo. Z tej strony gramy. Funkcjonariusz. Proszę, przyślijcie mi tutaj na skrzyżowanie szpitala a policji na pierwsze piętro do psychiatryka chemika. Słuchajcie, bo trzeba tutaj zabezpieczyć. Znaleźliśmy, już wam mówię, co to, jak to wygląda. To wygląda jakaś lodówka, zielona substancja jest w tej lodówce, zielona substancja jest też wylana.
Kapitanie, zgłaszam, że zebrałam próbkę do badania. Umówić tam z jakimś specjalistą, niech zbada.
Psst, słuchajcie, wy tego nie dotykajcie, zostawcie to dla chemików. Chemicy to zbadają. Wyrzućcie wszystko, co macie. Dobra, już przyjmie. Nikola, wyrzuć to.
Ale ja mam tutaj to.
Dobra, spokojnie, nic nie wzięliśmy.
A, no dobra.
Schowaj to, schowaj to. Jest wszystko w porządku, zabezpieczone, tu czekamy za chemikami. Weź pistolet, bo to może być dziwnie.
Ale przecież wzięłam na próbkę to. Może się przyda.
Cii, oni wie, że nie każą. Zobacz, tą lodówkę upróżnili całą.
Dobra. Pokaż. No, ciekawe, co zrobili z zawartością.
Tak.
Ej, coś się dzieje w banku.
W banku?
Ale...
Myślisz, że to ma coś wspólnego?
Ej! A może ona uciekła do banku? Zobacz.
Ej, znowu jest! Słyszałeś?
Co jest?
Jakby ktoś zbijał szybę, normalnie słyszałam.
Co ty gadasz?
No. Ej, tutaj coś się stało, zobacz. A! Spadłam!
Gdzie?
Do środka.
Ej, to w szpitalu wylądowaliśmy.
Boże. Cofaj tą broń, bo jesteśmy w miejscu, cofaj.
Dobra, ej, ale słuchajcie, nie ma jej. Nie ma jej, ona się tam schowała i ona... Chodź, jedziemy do tego banku zobaczyć, dobra.
Idziemy do banku, bo coś tam się dzieje. Chodź. Gdzie masz auto znowu?
Ale bądź czujna, bądź czujna, tu mamy samochód, chodź.
Idę.
Musisz być czujna, bo nie wiadomo, co tu się może stać.
Idę, mam broń.
Dobra, wskakuj.
Ja nie chcę prowadzić.
Dobra, to ja prowadzę.
Mhm.
Czekaj, wyrzućmy broń.
Ja mam w ręce, broń.
Dobra, trzymaj broń, trzymaj broń, ja wyrzuciłem na razie.
Mhm, trzymam.
Jedziemy do banku, bank, bank, słuchajcie, jeszcze...
<coughs> Coś mnie mdli. <clears throat>
Od tej chemii pewno, mówiłem, żebyś to wyrzuciła.
Nie, ja mam w kieszeni, jest w folice.
Tak, mówiłem ci, że to jest niebezpieczne. Słuchajcie, gdzie był ten bank? Boże, ja teraz zapomniałem.
Bank? Bo o, tutaj był, tutaj, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Bank, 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 bank.
Chodź tu.
To jest ten bank?
Tak, to jest bank.
Dobra, cofam, uważaj, ja zostawię wjazd.
Dobra.
I wyskakuj, broń, broń, broń.
Szybko! Broń, broń, broń.
Ręce do góry, co tu się dzieje?
Halo?
Dostaliśmy wezwanie.
Czekaj, chodź do góry, do góry.
Halo, proszę wyjść z rękami do góry. Grażynka, jak jesteś tutaj od Dubiela, to wychodź. 3, 4, wchodzimy.
Czekaj, klucz.
Masz klucz?
No, no, czekaj.
To jest zamknięte. Ej, jest tam ktoś.
O mój Bo... Ej, ktoś tam jest w środku!
Kogoś zamknęli. Nie można tego otworzyć?
Jak to otworzyć?
Poczekaj.
I stój tu, ja idę z drugiej strony.
Ej, jakaś karta jest potrzebna.
Boże święty! Skąd ja wziąć kartkę?
Co tu się dzieje? Nie mów, że Grażynka kogoś okradła.
Szukaj, może tutaj jakaś karta będzie.
No patrzę, no patrzę. Tu można wbić tylko coś.
Czekaj, jak on...
Ale nic nie można zrobić. Jest karta jakaś, jest karta.
Idę... Masz?
Ale co to jest za karta? To jest do...
Ja myślę, że trzeba iść z drugiej strony.
Jest, dobra!
Masz?
Co tu się stało? Czemu on nie żyje?
Co jest? Ej, tu jest jakiś safe!
Ej, Grażyna tu była, na bank go okradła, bo na zielono się świeci. Poczekaj. Tu czy jakiś kod? Give.
Oj, przepraszam, przepraszam. Broń mi się chciała.
Ej, on żyje jednak. Słuchaj, co tu się gościu stało? Słuchaj, była tutaj taka Grażyna. Ona chyba została w środku zamknięta tutaj.
Co?
Ale jak ta Grażyna wyglądała? No była uzbrojona, słuchaj. Mówiła, że zna Dubiela. Ej, to jest ona. Ej, to trzeba otworzyć jakoś.
No nie wiem, ja tu próbuję jakieś dziury tutaj, ale...
Kurczaczki, my tego nie otworzymy.
Nie ma szans.
Nie, nie damy rady. Dobra, słuchaj, ty zostań tutaj, pilnuj tego.
Może w ten kod?
Dzięki, że mnie w ogóle to otworzyliście, nie?
Dobra.
Ej, co on opuścił? Co to jest? Co ty, gościu, ostrzegaj, że robisz takie rzeczy i co?
Drzewo się pali.
Ej, on czasem nie jest...
O nie, on wziął pieniądze!
On jest złodziejem! On jest...
On nas wykorzystał! I jak my mamy teraz wyjść?
Aresztuj... Ej, on strzela do... Aresztuj go! Dobra, nie, no nie jest. Gościu, oddawaj pieniądze!
On ma tarczę, jego tutaj to nie... Ej, zaraz tu się podpali drzewo!
No widzę, drzewo się pali. Ej, on ucieka!
Ej, masz tą kartę? Otwórz drzwi, ja nim się zajmę na chwilę.
Ale to ucieknie, ej! Gościu! Czemu ja kajdanek nie mogę mu założyć?
No bo się nie da. Nie da, patrzałam.
Ej, ej, on uciekł tu wentylacją! Jest, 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 jest!
Co?
Ej, on już się przebrał, zobacz, to jest złodziej jednak. Czemu ja go nie mogę zakajdankować?
No bo tutaj gift to jest, że dajesz.
Bo on jest jako swat i dlatego chyba. Ja cię... Gościu, jedziemy na komisariat, chodź za mną.
Grażyna!
Grażyna, ręce do góry. Ręce do góry, Grażyna!
Aresztujemy cię. To jest koniec.
Uspokój się. Ale Grażyna nie wzięła pieniędzy. Gdzie ona jest?
Co jest?
Co tu się dzieje? A gdzie on jest?
Co jest z tą Grażyną?
To jest on, zobacz, znowu stoi nieruchomo. Gdzie masz te pieniądze?
On jest jakimś agentem tej Grażyny. On nas próbuje gdzieś...
A to nie jest Dubiel?
Co?
Czemu się nie odzywa? Marcin, to ty?
Czemu ma okulary?
Marcin, oddawaj pieniądze. To są banku pieniądze.
Ej, myślę... On tutaj coś kryje z tą. On ją tutaj jakoś, wiesz...
No co jest grane? Nie mogę go zakajdankować. Dobra, wychodź z rękami do góry. Idziemy, wychodzimy. Nikola, karta.
Idziemy.
Dubiel, wychodzimy.
Idziemy. Idziemy, halo.
Wychodzimy.
Zamknąłeś mnie.
Już poczekaj, otwieram. Wychodź. I z rękami na górze wychodzisz do auta. Chodź, Dubiel.
Idziemy, bardzo ładnie.
A gdzie mieliśmy ten... Ej, nie uciekaj!
Chodź, idziemy. Tam.
Gdzie jest ten? Gdzie jest nasze auto?
Tutaj on zespałni jakieś. Dobra, ja prowadzę. Wsiadaj tu.
A ja nie widzę auta.
O.
Dobra, mamy. Chodź, wsiadaj, gościu, tutaj. Wsiadaj tutaj.
Bo będę strzelał.
Próbuję wjechać jakoś w niego.
Co jest grane?
O, usiadł, usiadł ze mną!
Dobra, poczekaj. Dobra, jedziemy.
Gdzie?
Na komisariat.
Dobrze.
Dobra, tu podjeżdżaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj. Dobra, słuchajcie. I w następnym odcinku się dowiecie, czy to jest Marcin Dubiel, bo będziemy z nim robić przesłuchanie. Jeśli nie, to musimy go znaleźć. I pytanie, gdzie wyparowała Grażynka? Dziewczyna Dubiela. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i czołem. Pa, pa!
Czołem! Pa!